To jak w takim razie zamierzasz zaskoczyć Julię jutro? No bo jutro Dzień Zakochanych.
No wiesz co, no przede wszystkim tu jestem. E, Myślę, że to jest dobra, do, dobra niespodzianka. E, A po drugie, no to jest taki, wiesz, dzień mm, dla niektórych specjalny, dla niektórych nie. Dla mnie specjalny, ale nie powodujący, że, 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 to, że to jedyny dzień, kiedy powinniśmy celebrować miłość. Myślę, że trzeba zawsze to robić. E, Natomiast myśląc o, o tym, e, o tym, o tym dniu i o, o nas, i o tym, że jesteśmy razem, to to jest najważniejsze dla mnie, że spędzimy go e, wspólnie. No mamy jakieś plany, ale chyba pozwolę sobie je zostawić dla nas.
Właśnie, bo e, tak naprawdę e, zastanawiam się, czy na przykład rzeczy materialne jeszcze sprawiają wam radość.
Ha, ciekawe pytanie, jak najbardziej. <laughs> Jak najbardziej tak. E, Natomiast y, nie stanowią e, dla nas, myślę, n- jakiejś górnolotnej wartości. Przynajmniej chciałbym bardzo, żeby, żeby tak było i wydaje mi się, że tak.